Be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Drama? Nie, to... Chyba nie, nie, nie wiem, to chyba nie w tym kierunku, nie chcę dramy za bardzo.
Ej, idziemy tam. Wikty ten, Vladi. Oni się tak boją.
No kurwa, to no go! Dobra, klikam w i chuj!
Dobrze.
Dobra.
Gragas? Ma, no to E-Flash? Co on zrobił?
Sobie, no i to tyle, no tyle. Ale faktycznie ten żel... No to jest wszystko w tym żelu, ja pierdolę.
A dziwne, bo paczka ładnie zapakowana, nawet nie było możliwości, żeby coś się zniosło.
No, po prostu otwarty był pewnie jakoś. No nie mam pojęcia, co się stało.
Dobry to był żel.
Czy on się nie wyłamał? A, to jest wyłamana główka. To ja zrobię im zdjęcie i ja im to zrobię zdjęcie i zgłoszę reklamację. Znaczy reklamację. No Boże mi...
Mówiłem, żebyś zdjęcie zrobił.
Ta, no zrobię, no i tak zrobię. No dobra, zrobię to zdjęcie.
Go snapik.
Szampon do Nervariena. Nawet mam... Zredukuję obrażenia. Nie jest taki zły.
Ja bym po prostu siege'ował tego topa i na spokojnie bazę poszło.
Nie tak samo trochę kroi już.
O, to jest słabe.
No ja nie żyję chyba. Koniec gry, sorry. Sorry, nie, no ja, ja się zagapiłem, wiesz co, zagapiłem się.
To nic nie skoń, nie sekund, cztery turret inhibitor. Mamy super creepy na midzie.
No za chwilę podejdę. Niech już przygotuję terminal, bo zanim to, wiesz, ogarnie, to minie jeszcze trochę. Dobra, mam Ardenta, mam Ardenta teraz. Dobra, i teraz Duduś, kurwa, lecisz na pełnej piździe w nich, rozumiesz? Strzelasz.
Flesza nie mam, ale no dobra.
Strzelasz do końca. Ja idę tam.
Alder jest, dobra.
Aha. Dobra.
Nie, bo chciałem coś powiedzieć, się wyjebałem niestety. A, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że takie czepianie się kogoś, czy wierzy, albo że to nie wierzy. Taka sprawa, że jeżeli kurwa ktoś coś robi i wam, że tak powiem, to w ogóle nie afektuje was, to na chuj się do tego przypierdalać albo z tego się wyśmiewać. Tym bardziej, że, że ci te największe śmieszne. O, Mila wpierdala! L C S! Musi dedosować, żeby wygrywać gierki. Kazik, błagam, na Jezuska, Chrystuska, Chytruska, wróć!
Daj. Masz, zamienimy się.
Czemu? Mój lepszy?
A chcę trochę czekoladowego. Masz białe na włosach. Mm. Mm.
Ej, Remek!
Mikołaja Kopernika. LOL.
To stacja benzynowa? Tak będziemy wracać do domu.
LOL.
W monopolowym jest mleko? No kurwa u ciebie.
Moim zdaniem jest, jest mleko monopolowe.
Nie ma!
Ale do robienia drinku.
Widziałem, że szukaliście sklepu.
No.
Poszukiwanie mleka to się z siostrą przejechałem, to jest taki donate od widza. Potraktuj to jako donację.
Ja pierdzielę.
Zapunktuję mamusi.
Dzięki.
Ja pierdzielę.
Pozdrawiam, siemanko.
Kurwa, znowu jakaś pajac przypałętał, ale cringe będzie znowu, ja pierdolę.
Check this out.
A oni, czajcie, oni jeżdżą po...
Mleko.
A tutaj jest kierunkowskaz.
Okej, czekaj, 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 zrobię mema. Pokaż na znak.
Hmm, bankomat. O, jest!
Ile pani sobie życzy?
Proszę. Co łaska. Dziękuję.
To był sketch pod tytułem Bankomacik. Halo X D. Spam forehead.
Piksel, piksel, piksel. <laughs> Macie kościół z...